Baby, when I look at you, I know my dream has come true. Like it, you want it, I got it, you love it.
Ale tutaj jakie są naklejki sprawdziłem.
Cholera wie.
Party in the club, come on, keep on dancing to this song. You got them beats and breaks and your booty shaking all night long. Higher, higher, put me on fire, fire. This beat got me feeling motivated. Come on and rock with me, little shorty. Higher, higher, put me on fire.
Irek, trzeba wziąć poprawkę na to, że faktycznie drogi lokalne puste, każda trasa zatłoczona, bo wszyscy wolą nad morze albo góry.
Party in the club, come on, keep on dancing to this song. You got them beats and breaks and your booty shaking all night long. Higher, higher, put me on fire, fire. This beat got me feeling motivated. Come on and rock with me, little shorty. Higher, higher, put me on fire, fire. Party in the club, come on, keep on dancing to this song. You got the beats and breaks and your booty shaking all night long. Higher, higher, put me on fire, fire. This beat got me feeling motivated. Come on and rock with me, little shorty. Higher, higher, put me on fire, fire.
Party in the club, come on, keep on dancing to this song. You got the beats and breaks and your booty shaking all night long. Higher, higher, put me on fire, fire. This beat got me feeling moody. Come on and rock with me, little shorty. Higher, higher, put me on fire, fire.
No.
No my też.
Do przodu? Do przodu i jeszcze do koleżki.
Ale pogoda super, nie?
Jest, ekstra na jazdę.
Cześć.
No tak, już się wszyscy wyjeżdżają, cholera.
Tak, tak, tak.
No część
A mają ten pas taki z tym Polska.
Party in the club, come on, keep on dancing to this song. You got them beats and breaks and your booty shaking all night long.
No, no
Fire, fire, put me on fire.
No kolega się wykruszył, kurna, my to tacy, wiecie, lubimy jeszcze dziewięćdziesiąte lata, Japonia, oryginał, motory, mechanika. <laughs> Ale no jest taki coś w tych motorach.
This beat got me feeling naughty. Come on and rock with me, feel
Chłopaki jeszcze się nie przekonali, ale tam bardziej sportowa ta V, ale V V. Fajnie.
I got what you need when I summer, spring, and fall. No need to resist, baby girl, give me a call. I got what you need when I summer, spring, and fall. No need to resist, baby.
Kurde. A jak się odklei, to się odklei, trudno, to przykleję następne.
Dokładnie. Spoko. Taśmą możesz spróbować, ja tak wiesz, tam kawałeczki taśmy, wiesz, zrobiłem tak, tu oczyściłem, wiesz, taśma dwustronna, pyk, sztyk, nie, i już, i już stoi.
Ja właśnie tak zrobię, kurde.
Spoko.
Bo mi szkoda, bo mi się to właśnie podoba, kurde, a nie chcę.
Nawet nie powinien krzyczeć na mnie, bo to przecież już o złom. Dobra, teraz tutaj. Pamiętam, jak ja chciałem ciągle jeździć.
Stosowałem?
I ty dzisiaj tak dawno wczoraj byłeś na locie? No ale tu na trasę jedziesz i na początku już teraz zacząłeś spokojnie jechać, a na początku to i przygazować, i ten, i ten, nie?
Nie byłem, kurde.
Tak chciałeś aż się wyrwać, kurna, i dwieście polecieć.
Dwa dni.
Do Mińska, wiesz co, my jedziemy trochę inaczej, wiesz, także pewnie już nigdzie nie będę zbaczał, bo mam taki trochę inny plan, wiesz, naokoło.
To miejsce stałych zlotów e, gry w Siedlce.
Ale w, że w sumie sto trzydzieści kilometrów, to po prostu nie będę kombinował, tylko pojadę z nimi i wiesz.
Co roku tutaj, w maju. Jak trzeba odkręcić, no to się odkręci. Ale faktycznie część...
Patrzcie, czy, czy zainteresowanie czyim motorem jest. Nie. Nie, to twój. Twój to wiesz, taki niewarty uwagi dzisiaj.
To trzeba go ten, wypicujemy.
Ale zobacz, dwa kufry mamy.
No, jesteś...
Tak.
Sporo.
Dobra.
Znaczy ja już nie mówię o dużych prędkościach, ten przy takiej właśnie sto osiemdziesiąt wyżej, to ten kufer już jednak, wiesz, pcha, nie?
A nic nie pytałem. Ty. No.
To co?
A.
Mówisz, że... O kur, mówisz, że ten, mówisz, że leci.
Gadałem z, gadałem z Rafałem, kurczę, bo wczoraj też...
My tak się wprosiliśmy do nich.
No.
Mirek.
I ten, i chyba dostaję te swoje teksty i, i
Czekaj, kręci. Wiesz co, ale tam jest, to jest działeczka taka w Wilkowości tej, co wczoraj są te wilkowyje.
we, we No, dobra, pogadamy.
Nie, I bo cały czas myślałem o tym, bo ty mówisz, że też do Litwinowej czy rodzinną tam, tak?
Wsadź tam parówkę, kurde.
Czekaj, tak.
Coś tak se, se, selfie, nie, tak sel, od selfish, selfie
No dawaj, jeszcze raz.
Mhm.
to się nazywa chyba.
Mhm. Ruszę to.
Kurna, bo... To co, wskakujemy.
Akurat tutaj sobie zjedziesz, cyk.
Co wy się tego motoru czepiacie? Dobrze wygląda. Nie rzuca się w oczy.
Jest?
Jest, jest fajnie i powiem wam, że bardzo, bardzo dbają o ten cały muzeum, to całe.
I nawet czysta woda.
Z roku na rok coś tam konserwują.
Umiesz tak strzelać? Zobacz. Dlaczego nie powiem? Pokaż.
Piu, o!
To po dzisiejszym wyjeździe to raczej prędko nie dostaniesz.
Walnę fotę, o, o, o tak, o, o. No dlaczego?
No, musiał, musiałbym soczewki nosić, kurde.
A, kurde.
To jest dopiero zaje, zajebista
No.
To jest czacha, nie?
czacha.
Zarąbiście.
O.
<laughs>
No jak panowie? Córki mnie nie, córki mnie nie poznają, ej.
A ja, ja też chcę fotę z tym. No nie. Ale czad. A ja też chcę z tym. Mogę przymierzyć? Trzymasz?
Ta Paweł czacha fajnie wygląda, wiesz, bo ona jest taka szeroka. Mirek, bez kasku powinno się jeździć. Powinni kaski robić w takim
No pewnie.
Nie, muszę ten, muszę po prostu rozpiąć tamte te.
malowaniu. Ale to miałeś kiedyś takie białe, czy się wyprało, czy miałeś szare takie?
Nie, nie, to tak, to taka, taka była, wiesz?
Sza, szare takie miałeś?
Taka była.
No, to jest taka bardziej.
Warto!
A. Start.
Dobra.
Ja już mam mało baterii. Cholera, nie wziąłem drugiej.
Czy będzie leciał?
Nie, on zwija.
Ale co, bo to się trening zaczyna od takiej małej... No Liw, słuchaj, ta siostra cię z żoną, dzisiaj z nią jadą, to płynęli aż tam do Wyszkowa kajakami, gdzieś, nie wiem.
Można namalować taki obrazek.
No.
Mirek.
Za Liwem. Tak. Przed Węgrowem.
Ty się opatrzysz.
Zobacz, to jest mapa stara, to jest nowsza, już też autostrady. Ale fajne, bo foliowane, ofoliowane, wiesz, no zobacz. Foliowane, zobacz, już nawet do tego można lecieć.
Got a hustle. Clear I'm the next best thing. This is part of me, so part of me, cause I'm sick with it. I'm a carbon print of a true M C, so hit the blunt to this. Get on your feet to the beat, come on, rock to this. Best be ready, cause I rock steady on the daily. When I hit the stage, all the ladies go crazy. They love the way I talk, they love the way I walk, they love the way I walk on that ass till it drop. I make them hot, so at the end they give it up. I heat it up, beat it up to the last drop. Come on. Come on. Come on. Represent, represent. Uh. Hey. Come on.
Party in the club, come on, keep on dancing to this song. You got the beats and breaks and your booty shaking all night long. Higher, higher, put me on fire, fire. It's keeping me feeling naughty. Come on and rock with me, little shorty. Higher, higher, put me on fire, fire.
No właśnie, można kask sobie umyć w wodzie.
Ja lubiłem motory też, jak byłem młody, ale w takim w tym czasie, w tych
Można.
Nagrasz coś? Wiesz, że mi baterie padły już?
czasach
Mhm.
to nie było takich motorów, bo to były Sojawy, M Z-ki
No nie.
No wszystko dwusuwy w większości, nie?
były, Niże były, B, co tam jeszcze było, Avo Sport.
No, dwusuwowe. Powietrze, chłodzenie, no. Nie?
To takie motory tylko były.
Opony wąskie, no. No to to wszystko można powiedzieć, co to kurna. To dwa to turystyczne, tamten Naked Golas. No i mój taki pół turysty, pół bardziej sport, ale turysty trochę ma, no. No, no to nie jest taki, wiesz. Ja tutaj z wami, o teraz jak jechaliśmy, słuchajcie, będziemy się tam raczyć, nie? Będziemy myśleć o tobie, nie? Jak ciężko pracujesz.
No.
O.
Wypijemy za twoje zdrowie.
To piwko jakieś zimne jedno, nie? Walniemy. I jakąś kiełbaskę na patyku.
To idziemy kupić tego?
Deserek po tym, ej, deserek po...
Deserek po deserku. Mirek? Tutaj, dwie słowa.
Wystarczy. O, dzięki.
Podzielili się. O, X X L fajnie go podzielili się. O, Albino. Chodź. Poprosimy kogoś, kto nam zrobi zdjęcie, nie?
Do ławeczki to chyba kolejka jest.
Tak. Się dobrze nie trzeba nic płacić.
Mhm.
Co? Pod słońce.
To jest ta osiemset czy tysiąc czterysta?
osiemset. Pora to tysiąc
A te podnóżki śmieszne.
Aha. Faktycznie.
Super. To zaraz kolejka się zwiększą ławeczkę. Zobacz, już przyjeżdża. Zaraz nie będzie dziesiąty.
Będziesz sobie nosić? Odwrotnie. Aby szybko nosić. Pożyczę. Ja, ja wiesz, bo pożyczone. Dobra.
Ten, tak?
Ten duży, tak. Jeszcze raz, bo to aparacik już przeszło. Dobra. Dobra. Daję rekwizyt.
Przytrzymajcie, żeby nie wywrócił.
Wybrany najładniejszy.
No widzisz?
Tutaj tak o, wiesz. Zobacz, tu trzeba by na środku, tam gdzie latarnia była, stanąć. Gdzie te proste kierownice sobie pakują takie w chopperach, zobacz, widzisz, taką prostą ma, nie? Pałkę, nie?
To niestety, jeżeli chodzi o paliwo, to jest zło. Bo ono im się mówi, że ile zatankuje. Podobno X, X,
Tak? Tu jest schodzi, kurde. To nie zejdzie.
Dobra, trochę zeszło.
No.
Nie chcę mu rysować, porysować tego.
Nie.
Spoko, Paweł znajdzie patent, zaraz będzie ten, na usuwanie rys.
Odmoczą się trochę.
Tak. Już, już raz tutaj ten, y, czymś tam był ten. Sobie zmatowił szybę. Czy to coś.
No. No.
No. Eleganciaro.
No trochę trzeba pracować. Zostaw! Ej, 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 ej! Bandyta, no zobacz, patrz, kurna.
Ale patrz, jaki teraz czysty.
Zobacz, ale nie będzie i tak czysty, wiesz jaki to brud sprzed dwóch lat, panie! Dobra, zostaw, zostaw. <laughs> Dobra, no.
Zobacz.
Ale
Jakie
Dobrze jest!
przyłapałem was, kurde.
elegancko.
Przyłapałem was, bandyci. Na chwilę zostawić samych, kurde.
No. Materiał na film, więc wiesz.
Tak.